Odeszła w ciszy, a przecież jej twarz znały miliony. Joanna Jarzębska przez lata towarzyszyła nam z ekranu. Dziś żegna ją cały świat teatru. Tu Alicja, witam Was serdecznie na kanale Plotki Gwiazdy, gdzie przybliżam Wam najważniejsze i najbardziej wzruszające momenty ze świata polskiej sceny i ekranu. Dziś przychodzę z bolesną wiadomością, która poruszyła środowisko artystyczne i wielu widzów pamiętających jej charakterystyczne role. W wieku 88 lat zmarła Joanna Jarzębska, aktorka znana z wielu epizodycznych, ale niezwykle zapadających w pamięć występów w najbardziej kultowych polskich serialach i filmach. Artystka odeszła 2 lipca, a wiadomość o jej śmierci została potwierdzona przez rodzinę. W nekrologu zamieszczonym w Gazecie Wyborczej poinformowano, że ceremonia pożegnalna Joanny Jarzębskiej odbędzie się 10 lipca o godzinie 13:30 w sali B domu przedpogrzebowego przy ulicy Wójcickiego 14 w Warszawie. Po ceremonii N z prochami zostanie odprowadzona na cmentarz komunalny Północny. Rodzina poprosiła o to, by przekazać tę informację wszystkim, którzy chcieliby pożegnać artystkę w atmosferze szacunku i zadumy. Joanna Jarzębska urodziła się w 1937 roku w Warszawie. Pierwsze kroki na scenie stawiała jeszcze w latach 50., a jej kariera sceniczna rozwijała się w wielu teatrach, m.in. w Teatrze imienia Fredry w Gnieźnie, Teatrze Dolnośląskim w Jeleniej Górze, a także w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. Choć nie była aktorką pierwszego planu, jej talent i obecność budowały drugoplanowe światy kultowych produkcji telewizyjnych. Widzowie mogą pamiętać ją z takich dzieł jak Noce i Dnie, W labiryncie czy 40 latek. 20 lat później. Jej postacie często nadawały tło, ale też wnosiły prawdę, autentyczność i ciepło. W ostatnich latach Jarzębska pojawiała się w najpopularniejszych serialach Na Wspólnej, M jak Miłość i Klan, wcielając się w postaci starszych pań sąsiadek, cioć, pacjentek czy klientek. Każda z tych ról, choć krótka, nosiła jej aktorski ślad. Śmierć Joanny Jarzębskiej to nie tylko strata dla rodziny i przyjaciół, ale także dla fanów polskiego kina i teatru. Była częścią pokolenia aktorów, którzy swoją pracę traktowali z ogromnym oddaniem, nawet gdy nie stali w świetle reflektorów. Ich obecność w tle sprawiała, że sceny stawały się bardziej prawdziwe, a widzowie mogli utożsamiać się z każdym detalem. Jeśli zapamiętaliście Joannę Jarzębską z któregoś serialu czy filmu, podzielcie się tym wspomnieniem w komentarzu. Zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by wspólnie pielęgnować pamięć o ludziach, którzy uczynili polską kulturę bogatszą. Dziękuję, że jesteście tu ze mną.